No zobaczcie, tutaj mam takie wiórki, widzicie, w worku. Te wiórki są posortowane, czyste. Są wiórki bez metalu, bez żadnych zanieczyszczeń. No i mam je poskładowane. Przez kilka lat się trochę nazbierało. No tym urządzeniem można sobie, jak to powiedzieć, zmienić coś takiego w coś takiego. Zobaczcie, jaki ładny proszek, tak zwane tworzywo wtórne. Bo tworzywo pierwotne też już mam jeden worek, to kiedyś wam pokażę, jak wygląda. Ale to musiałem zawsze, nie wiem, na poprzednich filmach widzieliście, upychać. Też się przerabiało, tylko że to tworzywo zmielone będzie, jak to powiedzieć, mniej gazowało i lepiej się wtryskiwało, szybciej się nagrzewało. No i tak, tutaj się wrzuca do góry, widzicie, tutaj aż strzela, dlatego jest dorobiona ta pokrywka metalowa. Jak kupiłem ten młynek, to tej pokrywki nie było. No i jest zabezpieczona i tutaj zobaczcie, po dwie nakrętki dane. Nie po to, żeby specjalnie, tylko po to, żeby żadna nakrętka czy śruba się nie odkręciła i nie wpadła i nie narobiła nam bigosu, bo to nie jest młynek do metalu, tylko to jest młynek do tworzyw sztucznych. Tutaj został zamontowany wyłącznik na, jak to powiedzieć, na obudowie klamretu, tylko wszystko jest wyizolowane, dobrze zrobione. Wyłącznik jest też plastikowy, trójfazowy, jednopozycyjny. To jest w tej chwili wyłączone albo włączone. Powiem Wam, że półtorej godziny, no ale to jest mały silnik 2,2, także półtorej godziny robiłem, no i się trochę zagrzał. No ale narobił tyle tworzywa, że tutaj jest, jakby powiedzieć, tworzywo z kilku worków. Tu nie jest, jak tu widzicie, z tego. Trzeba też uważać, bo jakieś opiłki czy coś tu się jednak dostaje. Ale to jak będzie się do tego, to się przejrzy, na taką blachę się rozsypie, no i to wszystko magnesem część. Trzeba tak jakby powiedzieć jeszcze to tworzywo dodatkowo obczyścić. No i później tak, wiórki się dostają tędy. Tam jest taki, jakby powiedzieć, ceownik lata, no i latają dwa noże, ostrza. No i te noże są tutaj, wystają, to są drugie noże, to są noże zewnętrzne. Tam jest drugi. No i jak ten wiórek się dostanie pomiędzy te dwa ostrza, no po prostu ten młynek tnie. No tutaj to jeszcze zgarnę, tam, żeby to niech wszystko leci tam do końca. No i tutaj to jest, nie wiem ile tu jest, może 10 kilo, a może mniej, no nie ważyłem tego. No ale tutaj jest czterech takich worków, jak tam widzicie po saletrzaku, no upchanych, ubitych.
Także zmniejszy mi się strasznie objętość. Dodatkowo to będę miał w skrzyni, no i posłuży mi jeszcze jako tworzywo. No także młynek stał, stał, stał i już wkrótce teraz ma trochę pracy. Tam widzicie sitko, otwory. Otwory są 8 mm, ale tworzywo jest bardzo dobrej jakości, malutkie, drobniutkie, także nic nie będę zmieniał. Także recykling dla własne potrzeby. Z takiego nieużytecznego wióra uzyskujemy surowiec wtórny. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.